Partnerem kanału EnergyDrink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest 19 sierpnia 2024 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest EnergyDrink. Oto najważniejsze informacje z sektora energetycznego, które przygotowałem dzisiaj dla Państwa. Amerykańska technologia? Tak, ale spółka odpowiedzialna za inwestycje musi gwarantować jej bezpieczne prowadzenie. Pracujemy nad tym i liczymy na osiągnięcie porozumienia, powiedział prezes Orlenu Ireneusz Fąfara w Polskiej Agencji Prasowej o współpracy przy małym atomie SMR z Synthosem. Kompetencje w zakresie programu Polskiej Energetyki Jądrowej zostaną przesunięte z Ministerstwa Klimatu i Środowiska do Ministerstwa Przemysłu, wynika z opisu projektu uchwały zamieszczonego w środę w wykazie prac legislacyjnych i programowych Rady Ministrów. Minister finansów Niemiec Christian Lindner zapowiedział w liście do resortów obrony i spraw zagranicznych, że nie będzie nowych pieniędzy dla Ukrainy przez oszczędności budżetowe. Wskazał, że mogą one pochodzić z odsetek z zamrożonych aktywów rosyjskich. Wicepremier Kazachstanu Serik Żumangarin powiedział agencji Bloomberg, że jego kraj, cytuję, nie będzie ślepo podążał za sankcjami Zachodu. Prezydent Rosji Władimir Putin odwiedził Azerbejdżan. Główny temat to konflikt z Armenią, ale w tle są także dostawy gazu do Europy i oskarżenia ekspertów o farbowanie rosyjskiej na azerską. Kommiersant informuje, że przerób ropy w Rosji ma wzrosnąć o 2% w sierpniu miesiąc do miesiąca do 760 tysięcy ton, czyli rekordu 2024 roku. Powód to naprawa rafinerii Astrachań i Surgut po atakach dronów Ukrainy oraz zmniejszenie opóźnień na kolei. Rosjanie muszą jednak gromadzić zapasy przed wrześniowymi przerwami technicznymi w rafineriach i pomaga im embargo na eksport benzyny. Blackout pod Władywostokiem z 17 sierpnia zatrzymał chwilowo koleje, w tym dostawy z Chin wspierających reżim w Rosji. Wynikał z usterki sieci przesyłowej ciągnącej się z elektrociepłowni Primorskiej GRES. Atak dronów Ukrainy dosięgnął 18 sierpnia bazy paliw w Proletarsku pod Rostowem w Rosji, wywołując pożar. To wszystkie informacje przygotowane dzisiaj, następne oczywiście jutro, już teraz zapraszam i pozdrawiam. Do zobaczenia.
Partnerem kanału EnergyDrink jest Orlen.